Hej, hej, hej ludzie, tu jest jacurex. Dzisiaj co zrobić, żeby w czwartym akcie, chapterze nie lagowało? Ściągamy D X W N N. Zaraz. Eee, historia. Na instalce. To ten link. To będzie link w opisie. Jak mi się nie chce. O, jak mi się nie zechce, to jest tutaj. sześć mega to waży. Po rozpakowaniu, bo a, sobie myślę, ja sobie to pobiorę i co będę, będę robił. Hmm. Po rozpakowaniu to jest takie coś. Okej. Robimy to D X W N exe. Ja nie będę tego robił, bo mam już włączone, nie chcę psuć sobie. Ścieżkę taką, jeśli mamy ścieżkę launch i ścieżkę, to to samo. Wciskamy tu runaway to, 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 to ok. I robimy run, odznaczamy, bo będziemy znaczenie mieli osiemset na sześćset, osiemset na sześćset, run in window, mouse mamy show cursor, coś tam będzie mouse clipper to on, correct mouse position, to zaznaczamy. Co to, gdzie to było? Ok. Tutaj my mamy, jaki mamy monitor, to sprawdzamy sobie, jaki mamy rozdzielczość, tu wpisujemy. Run Windows odznaczamy, że nie zaznaczamy. OK, klikamy. Pewnie Runaway mi nie, nie złapie, no ale co tam. Pogadałem z tym gościem na, na klackach. To było... E. Tu włożymy... Grafika wysokiej jakości wyłączamy, bo znowu będzie taki, taki pajęczak nam się wkradnie. No i mamy tutaj, możemy sobie chodzić. Nie wiem, czy to widać na, na O B S to złapie, ale pewnie nie. No i mamy taką rozdzielczość. No, to dziękuję. Mam nadzieję, że ktoś wy, wy, podinstalował grę, bo mu czwarty rozdział nie ładuje. No to teraz sobie zacznie. <laughs> Albo ktoś szuka tego. Dzięki, papa. Nie będę wam tłumaczył, jak to się robi, wszystko, bo to każdy wie, jak się chodzi w grze chyba. <laughs> No, jak się przeskakuje. No szybko przeskakuje. Śnieżek pada. No. Dzięki, papa. Do usłyszenia. Jeszcze wyj-, wyjdę. Czas kontynuować naszą przygodę. Przygoda jest świetna. Mm, no i O B S. Papa, trzy minuty, papa.